Wyobraź sobie kraj zbudowany z wody i drewna, gdzie rzeki są drogami, które nie pytają o granice. Rankiem z wnętrza grodów unosi się dym, nie jak znak alarmu, lecz jak zaproszenie do życia. Wspólnota trzyma się nie dlatego, że ktoś rozkazał, ale dlatego, że bez drugiego człowieka nie da się przeprawić przez rzekę. Grody to miejsca schronienia, handlu i słowa, które coś znaczy. W dzień to targ, gdzie garnek wymienia się na nóż, a słowo na słowo. W nocy to cisza, przerywana tylko stróżowaniem. Pomiędzy grodami ciągną się ścieżki, które każdy potrafi czytać. Wiec to miejsce, gdzie głos starszych wynika z pamięci, którą niosą. Na wiecu mówi się o wyprawach, żniwach, rodach i przymierzach. Handel to wymiana opowieści, dzięki którym wiadomo, co dzieje się daleko. Święte gaje to miejsca, gdzie składa się przysięgi i prośby. W świętych miejscach wystarczy chwila ciszy, dzielony chleb i płomień ognia. Kraina nie jest muzeum, jest ruchem z północy na południe i ze wschodu na zachód. Wędrują nie tylko ludzie i rzeczy, ale też pomysły i słowa. Moc tej krainy czuć, kiedy ludzie widzą się nawzajem. Wojownicy są częścią tej samej tkanki co targ i gaj. Ich obecność to raczej obietnica gotowości niż nieustanne uderzenia w bębny. Przewaga rodzi się z terenu, milczenia i czasu, nie tylko z siły ręki. Wojownicy ćwiczą krok w lesie, ale też noszą wodę i uczą młodszych. Wspólnota nie potrzebuje strojnej retoryki, żeby wiedzieć, kiedy coś jest ważne. Pamięć przodków nie jest ciężarem, który ciągnie w dół, tylko korzeniem, który trzyma, gdy wieje. Zespolenie rzek, grodów, wieców, gajów, handlu i pamięci tworzy panoramę. W tej serii będziemy rozdzielać wyobraźnię od tego, co potwierdzone. Najpierw szeroki kadr, potem detal, najpierw klimat, potem narzędzia. Ten obraz ma pobudzić wyobraźnię, zanim zaczniemy układać fragmenty naczyń i kronik. Kiedy zrozumiesz, jak ważne były rzeki, inaczej spojrzysz na znaleziska z dawnych przystani. Kiedy usłyszysz w głowie gwar wiecu, inaczej przeczytasz zdanie z kroniki o zebraniu starszych. Kiedy zobaczysz w wyobraźni święty gaj, inaczej spojrzysz na jamy ofiarne i warstwy popiołu. Fakt przestaje być suchą liczbą, a staje się punktem w przestrzeni, do którego można dojść wieloma ścieżkami. Ogień i woda pozwoliły mówić rzeczy, które bez nich byłyby zbyt ciężkie albo zbyt ulotne. Nie chodzi o rozmach liczony w chorągwiach, lecz o rozmach codzienności skoordynowanej tysiącem drobnych umów. Kiedy zamknie się oczy, ten obraz ma pobudzić wyobraźnię. Fakty i wyobraźnia nie stoją po przeciwnych stronach rzeki. Razem składają obraz o większej rozdzielczości. Pozwólmy, by fakty prowadziły, a wyobraźnia oświetlała drogę między nimi. Wtedy legenda nie ginie, tylko dojrzewa.